Cześć, siemano, dzisiaj pokażę Wam paczkę OneBlock. Paczka jest na wersji 1.16.5. Bez zbędnego przedłużania. Pokażę Wam komendy i również mapę. To najpierw zacznijmy od tabu. Paczka wzorowana jest na serwerze MineStar. Stąd tab jest bardzo podobny. Scoreboard po prawej stronie. Mapa serwera. Tak się prezentuje. Oczywiście wszystkie komendy do karania graczy również są. Na przykład ban, temp ban, wyciszenia i inne tego typu komendy. Sprawdźmy sobie system wysp. Wpisując komendę is automatycznie stworzy nam wyspę. Klikamy i jesteśmy już na swojej wyspie. Na wyspie znajduje się jeden blok, który się ciągle będzie regenerował, no tak jak na serwerach OneBlock, oraz border. Możemy zacząć kopać. Pojawia nam się na action barze oraz na scoreboardzie aktualizowany postęp. Ciągle się nasz postęp będzie zmieniał. Jeśli będziemy kopać bloki, bloki się nam oczywiście stakują w taki sposób. Mamy tutaj 4 dirta na przykład. Sprawdźmy sobie panel naszej wyspy. Możemy się do niej przeteleportować, otworzyć bank wyspy, usunąć naszą wyspę, zobaczyć ulepszenia, ustawienia, topki wysp, skrzynie wyspy, odwiedzających, misje, członków wyspy, bloki wyspy, biomy i uprawnienia. Dobrze, no to zacznijmy w takim bądź razie jeszcze od ustawień naszej wyspy. Możemy sobie ustawić wzrost roślin i tak dalej, PvP na przykład, spawner zwierząt, naturalne pojawienie się potworów, ulepszenia, możemy ulepszyć sobie hoppery, moby, wielkość bordera, liczbę członków na wyspie, jaka jest maksymalna, wzrost upraw, rudy, spawnery oraz minecarty. Zobaczmy sobie na dostępne biomy. W każdej chwili możemy zmienić swój biom. Zobaczmy członków wyspy. Mam automatycznie rolę lidera, ponieważ ja stworzyłem tę wyspę. Jeśli bym dodał kogoś, mogę zarządzać jego rolą. Nikt naszej wyspy nie odwiedził, ponieważ dopiero ją stworzyłem.
Uprawnienia. Również możemy nimi zarządzać, na przykład dać dostęp od większej ilości rang. Przenieśmy się na spawna. A jeszcze sprawdźmy sobie misję. Mamy misję górnika, misję zabójcy, rolnika, rybaka oraz odkrywcy. Każda z misji ma tak zwane podmisje, jest ich w przypadku górnika 5, zabójcy 4, rybaka 3, rolnika 5 i odkrywcy 2. Całość misji, nazwy, wygląd i czy chcemy takie bądź inne misje można edytować w konfiguracji pluginu. Dobrze. Odbierzmy sobie zestaw. Zestaw gracza, zestaw VIP-a, zestaw SVIP-a i teraz zestaw elity. Właśnie na serwerze są główne trzy rangi. Jest to VIP, SVIP i elita. Zobaczmy, jak wygląda wiadomość MSG. Możemy wysłać komuś dowolną treść wiadomości. Jeśli chcemy odpisać graczowi, wystarczy, że najedziemy na tę wiadomość i klikniemy lewym przyciskiem na nią. Wtedy automatycznie na czacie pojawi się MSG i nick tego gracza. Wystarczy, że napiszemy cokolwiek i wiadomość zostanie wysłana. Helpop również działa w podobny sposób. Jeśli najedziemy, możemy bezproblemowo przeteleportować się do gracza. Zobaczmy czat, jakie ma funkcje. Możemy wyłączyć czat, rzecz jasna włączyć. Jeśli napiszemy sobie dowolną wiadomość na czacie i najedziemy na nią, bądź jakiś gracz na nią najedzie, zauważymy, jaką rangę ma ten gracz, na jakim serwerze jesteśmy, trybie, jakie misje ukończyliśmy i ile mamy monet. Oczywiście można to wyłączyć, jeśli komuś to przeszkadza, lub zmienić treść. Paczka wyposażona jest w autorskie toolsy, gdzie możemy zmieniać tryb gry, teleportować się do graczy i wiele, wiele innych funkcji. Taką podstawową rzeczą jest kosz. Jest również komenda otwórz, jak na MineStarze. Możemy sobie otworzyć Ender Chesta, crafting, kowadło i tutaj inne ekwipunki.
Zobaczmy sobie komendę pomoc, która również jest wzorowana na MineStarze. Ranga VIP, ranga SVIP, ranga Elita. Sprawdźmy jeszcze raz pomoc. Możemy rzecz jasna ustawić sobie dom, potem się do niego przeteleportować, to nie jest problem. Możemy sprawdzić stan konta i przelać jakiemuś graczowi dowolną kwotę. Oczywiście kwota musi być większa lub równa 1. Zgadza się. Dobrze. Rangi, jakie są na serwerze, mają już dobrane uprawnienia. Według naszego uznania oczywiście możecie je sobie zmienić. Plugin wyposażony jest w item shop. Możemy nadać komuś rangę Elita, SVIP, VIP, klucze i SELLWANDa. Nadajmy sobie te usługi. Dwójka jest oczywiście mocniejsza od jedynki, ale to zaraz będziemy testować. Magiczne skrzynie. Tam znajduje się magiczna skrzynia, jest to skrzynia legendarna, którą ustawiłem. A zaraz będziemy ją otwierać. Automatyczne wiadomości na czacie również się wysyłają, na przykład tutaj ogłoszenie, Discord serwerowy, Bossbar, czyli tutaj ten komunikat. Można go zmienić bezproblemowo lub wyłączyć. Możemy wymieniać się z graczami. Dodaliśmy jeszcze takie dodatki, że możemy sobie usiąść, na przykład. Anti-cheat jest już wbudowany, czas gry zlicza nam na bieżąco na scoreboardzie. Pełna konfiguracja pluginów, no to o tym już wspominałem. Alerty, INFC, czyli sprawdzanie czegoś ekwipunku. Nie możemy zobaczyć swojego ekwipunku. Jest specjalna permisja, która omija te zabezpieczenia. Czyszczenie itemów to pojawiło się już tutaj na czacie bodajże, a zaraz powinno się jeszcze raz wyświetlić. Zobaczmy sobie sklep serwerowy. Tak wygląda. Jest tu kilka sekcji.
Możemy sobie kupić bloki. Dla przykładu weźmy sobie bookshelf. Weźmy sobie 49 bookshelfów i zakupmy. Pomyślnie zakupiłeś. Jak najbardziej. Dodajmy sobie jakieś przedmioty i sprzedajmy je. Działa, przedmioty zostały jak najbardziej sprzedane, a więc komenda sell all również funkcjonuje. Biomy naszej wyspy to już pokazywałem. I z pomoc wyspy mamy tutaj kilka stron. Można sobie poczytać. Rynek. Tak wygląda rynek. Możemy na niego dodać różne przedmioty, po prostu wystawić je, sortować, tak jak tutaj jest napisane. Czym jest ta strona, to rynek serwerowy. Tutaj możesz wystawić przedmioty na sprzedaż bądź kupować te, które wystawili inni. Aby wystawić przedmiot na aukcję, wystarczy, że trzymając go w dłoni wpiszemy aha, wystaw cena. Name tag to widoczny pod tabem, jest również widoczny dla graczy. Tam, gdzie normalnie widzimy swój nick, jest również prefiks naszej rangi. Próbujemy otworzyć skrzynię. Także skrzyni nie możemy otworzyć, jeśli nie mamy w dłoni, w ręce klucza. Klikając prawym wylosuje nam się jakiś przedmiot. Te przedmioty możecie zmieniać na takie, jakie Wam pasuje. My tego tutaj nie robiliśmy. Są ustawione domyślnie po prostu. Możemy oczywiście sprawdzić tak samo swój stan konta i teraz pokażę Wam, jak działa SellWand na wyspie. Postawmy sobie jakąś skrzynkę, dodajmy do niej przedmioty i najedźmy sobie prawym. Sprzedałeś przedmioty. Nie ma już przedmiotów, ponieważ skrzynka jest pusta. Sprzedaliśmy przedmioty pomyślnie, tak jak tutaj pokazuje komunikat. I skrzynka jest pusta. Są tutaj użycia. Jeśli przekroczymy daną ilość użyć, po prostu przedmiot nam się samoczynnie usunie z ekwipunku. Hologramy, które wspomniane były na tej tabliczce. To na przykład tutaj skrzynia legendarna, musisz posiadać specjalny klucz, aby tworzyć tę skrzynię. A również są do całkowitej waszej dyspozycji. Możecie zmieniać wygląd. I myślę, że to wszystko. Trzymajcie się.